Dzień dobry Państwu. Jeszcze się przygotuję. Mam, panie wójcie, złotą kopertę niespełnionych obietnic. Zostawił pan u mnie w domu. Szanowny panie przewodniczący, szanowni radni, panie wójcie, drodzy mieszkańcy, obecni tu na sali i ci, którzy oglądają sesję online. Dziś jest moment szczególny, sesja absolutoryjna, chwila, w której podsumowujemy rok pracy wójta, tak naprawdę pół roku. Zadajemy sobie w tym momencie fundamentalne pytanie. Czy praca, którą wójt wykonał, była zgodna z interesem mieszkańców? Czy została wykonana rzetelnie i uczciwie z należytą odpowiedzialnością? Czy władza lokalna spełniła swój podstawowy obowiązek, służbę wspólnocie? Niestety, ale uważam, że odpowiedź na te pytania brzmi nie. Nie dlatego, że jesteśmy przeciwni dla zasady. Nie dlatego, że chcemy konfliktu, jak pan wójt cały czas próbuje powiedzieć. Panie wójcie, dlatego, że przez ostatnie miesiące robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, by ostrzec, by wskazać zagrożenia, by zapobiec błędom. I każda z tych prób została przez pana zignorowana. Panie wójcie, mieszkańcy pisali, mówili, apelowali, ostrzegali przed błędami w procedurze planistycznej. Zwracali uwagę na brak transparentności, na niejasne działania. I co usłyszeliśmy w zamian? Że nic się nie dzieje, że to wszystko jest pod kontrolą, że to awantura, że jakiś margines. Zgłaszaliśmy problemy, byliśmy wyśmiewani. Prosiliśmy o dialog, zamykano nam usta. Przypominaliśmy o obietnicach z kampanii, udawano, że nigdy nie padły. I teraz mamy sytuację, w której brak reakcji stał się systemem, a ignorowanie obywatelskich głosów standardem. Jest coś, o czym nie sposób dziś nie wspomnieć. Coś, co dobitnie pokazuje, w jakim miejscu znalazła się nasza wspólnota i jak dalece obecna władza w gminie Lipowa odeszła od standardów demokratycznego państwa. Mowa o odpowiedzi na formalny wniosek o dostęp do informacji publicznej złożony przez nasze stowarzyszenie. Wniosek zawierał 50 konkretnych pytań dotyczących zatrudnień, wynagrodzeń, wydatków, inwestycji, przetargów, kontroli, decyzji. Pytaliśmy również o sposób zarządzania gminą z punktu widzenia przejrzystości, efektywności i odpowiedzialności. Nie była to żadna forma ataku, nie był to też polityczny manifest. Było to obywatelskie działanie zgodne z prawem, motywowane troską o wspólne dobro i o jakość zarządzania gminą.
Do dziś nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Co szczególnie bulwersujące, wiele z naszych pytań dotyczyło spraw prostych, oczywistych, dostępnych natychmiast, wymagających jedynie dobrej woli i elementarnej przejrzystości. Podam Państwu przykłady. Pytania, na które nie udało się odpowiedzieć w terminie 2 tygodni, czy już nawet pewnie minął miesiąc od złożenia tego wniosku. Ile osób obecnie pracuje w urzędzie i na jakich stanowiskach? Urząd Gminy potrzebuje na odpowiedź na te pytania 2,5 miesiąca. W ogóle termin, który został zaproponowany, jest przekroczony o 2 tygodnie od terminu zgodnego z ustawą, panie wójcie. Jaki jest schemat organizacyjny urzędu? Pytanie po prostu rozwaliło urząd, nie udało się na nie odpowiedzieć. Jakie jest wynagrodzenie wójta? Jakie były zakupy w ostatnim czasie telefonów czy laptopów? Jakie były koszty reprezentacji urzędu? Jakie działania podjęto na rzecz seniorów? Było nawet poruszone w prezentacji, wystarczyło po prostu nam to przesłać, powiedzieć takie i takie. Tego typu dane są w każdej gminie dokumentowane na bieżąco. Ich przekazanie nie wymaga opracowania, tylko wymaga dobrej woli. Owszem, zgadzam się, część pytań była bardziej złożona, wymagała zestawienia i analizy, ale zgodnie z dostępem do informacji publicznej nawet w takim przypadku możliwe i uzasadnione było udzielenie odpowiedzi cząstkowej. Wzywaliśmy do tego kolejnym pismem. Nie pomogło. Tymczasem wybraliście Państwo milczenie. Milczenie, które nie jest tylko proceduralnym niedopatrzeniem. To świadomy wybór. By zablokować społeczny nadzór, by zamknąć usta mieszkańcom, odebrać ludziom prawo do wiedzy o tym, co się dzieje z ich pieniędzmi, majątkiem i przyszłością gminy. A przecież przed nami była debata o stanie gminy. Jak możemy rozmawiać rzetelnie o stanie samorządu bez podstawowych danych? Jak można podejmować decyzje, skoro kluczowe informacje są ukrywane zarówno przed radnymi, jak i przed mieszkańcami? To nie jest tylko niegospodarność. To pogarda wobec idei wspólnoty samorządowej. Pogarda, drodzy Państwo, wobec ludzi, którzy pytają, bo chcą rozumieć i współdecydować. Szanowny Panie Przewodniczący, szanowni radni, czy naprawdę godzimy się na to, by władza lokalna ignorowała konstytucyjne prawo obywateli do informacji? Czy naprawdę akceptujemy to, że pismo podpisane przez Zarząd Organizacji Społecznej może zostać zignorowane? Państwo też dostaliście to pismo do wglądu. Każdy z Was ma je na mailu. Wiecie, jakie tam były zadane pytania. Jak mamy rozmawiać o stanie gminy, nie znając fundamentalnych odpowiedzi? Nie może być zgody na to, by urząd, który ma działać na rzecz mieszkańców, traktował ich jak przeszkodę, a nie partnera. A dziś tak właśnie się dzieje. Panie wójcie, nie odpowiedział pan, bo odpowiedź wymagałaby przyznania się, że mieszkańcy mają prawo pytać, wiedzieć i kontrolować. Że pańska władza nie jest władzą absolutną. Że to nie jest prywatny folwark, który można zamknąć na cztery spusty. To jest instytucja publiczna działająca z mandatu wspólnoty.
Chciałbym teraz zwrócić uwagę na niepokojący przypadek związany z dokumentacją planistyczną, konkretnie z prognozą oddziaływania na środowisko do projektu planu ogólnego. Pierwotna wersja tego dokumentu, jak wiemy, zawierała rażące błędy, zarówno merytoryczne, jak i formalne, które zostały zaraz po publikacji wskazane i udokumentowane właśnie przez mieszkańców, przez te osoby, którym się zamyka usta. Zamiast odnieść się do tych uwag w sposób przejrzysty i zgodny z procedurą, dokument został po prostu podmieniony. Po cichu, bez żadnego trybu, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Usłyszeliśmy w odpowiedzi, że była to omyłka pisarska. Panie wójcie, to nie była omyłka, to była kpina. Kpina z mieszkańców, którzy uważnie śledzą działania gminy, którzy znają prawo i oczekują jego przestrzegania. Próba zamiecenia sprawy pod dywan, tłumaczenie rażących nieprawidłowości drukarskim błędem to nic innego jak otwarte wyśmiewanie się z mieszkańców i lekceważenie ich inteligencji. Nie sztucznej inteligencji, panie wójcie, jak pan powiedział. Inteligencji mieszkańców. Takie działania podważają zaufanie do instytucji publicznych, stawiają pod znakiem zapytania legalność dalszych prac nad planem. Jeżeli dziś przymykamy na to oko, jutro może zostać przez pomyłkę podmieniona uchwała, decyzja, może cały plan. Na to zgody być nie może.
Ja może przerwę, jeżeli, bo generalnie nad dokumentem pracuje firma planistyczna, tak?
Tak?
Więc dlaczego to też pytanie do wójta? Może się pan tutaj z firmy planistycznej, jeżeli jest faktycznie podmieniony dokument, skoro pan sugeruje, tak?
Ale ja bym chciał może, panie przewodniczący, dokończyć i myślę, że dokument został podmieniony. Oczywiście, że tak. No przecież to nawet było w komunikacie, panie.
Natomiast dlaczego tutaj teraz skierowane do pana wójta?
Dlaczego? Dlatego, że to nie jest właściwy sposób poprawiania dokumentów, panie przewodniczący. Proszę mi pozwolić dokończyć. Bardzo pana proszę.
Niech się akurat odniesie do tego pan z firmy planistycznej.
Ja jeszcze nie skończyłem tego tematu. Ja bym chciał dokończyć ten temat i wtedy chciałbym, żeby się pan...
To dobrze, to na końcu pan się...
Bo tutaj jest jakby temat niezamknięty. Jeżeli dokument zawierał błędy tak poważne, trzeba go było wymienić w całości. A to oznacza, że wykonawca nie wywiązał się z umowy. Skoro się nie wywiązał, to obowiązkiem gminy, panie wójcie, było działać w interesie publicznym, czyli dochodzić odpowiedzialności wykonawcy i egzekwować kary umowne w tym zakresie. Tymczasem my mamy do czynienia z sytuacją, w której nie wyciągnięto konsekwencji, ani również nie przyznano się do błędu. Zamiast przejrzystości manipulacja, zamiast odpowiedzialności milczenie. Kto w tej gminie ponosi odpowiedzialność za jakość zleconych dokumentów? Kto kontroluje ich wykonanie? Kto chroni interes mieszkańców? Bo wszystko wskazuje na to, że nikt. Na nasz wniosek w trybie dostępu do informacji publicznej dotyczący realizacji umowy z firmą planistyczną opracowującą projekt planu ogólnego otrzymaliśmy od wójta jednoznaczną odpowiedź. Dokumenty zostały przekazane do Urzędu Gminy w terminem, który był ostatnim terminem na jej realizację 28 kwietnia tego roku. Problem w tym, że to jest po prostu nieprawda.
Zapomniał pan, panie wójcie, że byłem uczniem szkoły, w której pan był dyrektorem i zdobyłem tam umiejętności, które mogę teraz wykorzystać. Szanowni Państwo, metadane to takie plotki między plikami. Nic nie mówią, co jest w środku.
Panie Dawidzie, ale czy to jest odniesienie się do raportu o stanie gminy?
Tak, to jest odniesienie się do raportu o stanie gminy.
Ale w jakiej kwestii?
W kwestii planu ogólnego. Pan wójt też o tym mówił.
Dobrze, proszę.
Dziękuję. Metadane to są, drodzy Państwo, jeszcze raz powtórzę, takie plotki między plikami. Nie mówią, co jest w środku, ale mówią kto, gdzie i z kim. Metadane plików, które pojawiły się na gminnych serwerach, jasno wskazują, że zostały one zapisane ostatni raz przez firmę projektową pana Dusia w dniu 6 maja o godzinie 10:17, a więc nie 28 kwietnia, jak wskazano w oświadczeniu, które podpisał pan wójt i jak w terminie umownym. I przypominam, że w pośpiechu opublikowaliście je 7 maja rano, na następny dzień. I dlatego tam były takie błędy, szanowni państwo, bo nawet żaden z pracowników urzędu nie miał czasu, żeby je przeczytać. Taka rozbieżność to nie jest zwykłe przeoczenie. To złożenie fałszywego poświadczenia, czyn, który zgodnie z artykułem 271 kodeksu karnego stanowi przestępstwo, a jeśli dokument ma znaczenie prawne, a w tym przypadku, jak wiemy, miał, bo był podstawą do uniknięcia odpowiedzialności za niedotrzymanie terminu realizacji umowy. I to nie był jedyny taki przypadek manipulowania dokumentacją i faktami. W dniu 12 maja złożyliśmy kolejny wniosek, tym razem dotyczący opracowania ekofizjograficznego, które zgodnie z umową z firmą Archimedes miała ona dostarczyć jako integralny element prac planistycznych. W odpowiedzi otrzymaliśmy dokument, na którego pierwszej stronie dumnie widnieje data sporządzenia sierpień 24, marzec 25. Tylko że problem z tym dokumentem jest taki, że nikt o nim nie wspomniał wcześniej w dokumentacji planistycznej oraz że został utworzony 19 maja na komputerze pana Pawła w pracowni Archimedes, a więc już po terminie realizacji umowy i dopiero po naszym pytaniu o niego. Wystąpiliśmy więc z kolejnym wnioskiem, prosząc o weryfikację źródeł, którymi posłużono się przy sporządzaniu prognozy. W jaki sposób uwzględniono aktualne opracowanie w dokumencie zamieszczonym na BIP? W tym tygodniu przyszła odpowiedź. Co usłyszeliśmy? Nowa ekofizjografia już została uwzględniona w dokumentacji planistycznej, tylko że, tak jak wspomniałem, to jest niemożliwe. Dokument, choć udaje stworzony wcześniej, powstał dopiero po naszej interwencji. Nie mógł więc fizycznie stanowić podstawy wcześniej przygotowanej prognozy ani być elementem projektowanego planu ogólnego.
To kolejny przykład tworzenia fikcji proceduralnej, działania pozornego, które ma sprawić wrażenie zgodności z przepisami, podczas gdy w rzeczywistości dokumenty są dostosowywane do okoliczności post factum. Tak samo było w przypadku przekopania drogi, o czym wspominała moja żona. To poważne naruszenie zasad prowadzenia gospodarki przestrzennej oraz, tak jak wspominałem, ryzyko dla ważności całej procedury planistycznej. Jak wiemy, jeżeli się nie wyrobimy w terminie, gmina będzie musiała ponieść z tego tytułu koszty. A działania, które pan wójt w tym momencie prowadzi, zmierzają do tego, żeby ta procedura rozpoczęła się od początku. O tych wszystkich nieprawidłowościach oraz innych, które jeszcze wymagają potwierdzenia, dlatego dziś o nich nie mówię, zostanie w przyszłym tygodniu powiadomiona Regionalna Izba Obrachunkowa, która właśnie prowadzi w gminie kontrolę. Panie wójcie, przez rok zrobiliśmy wszystko, żeby pomóc panu zrozumieć, że ta gmina to nie jest prywatny folwark ani szkoła. To wspólnota. Wspólnota nie działa siłą, tylko zaufaniem. To nie mieszkańcy są problemem. Problemem jest to, że władza przestała być dla ludzi. Że dialog został zastąpiony propagandą, a współpraca jednostronnymi decyzjami. Na początku na sesję przychodziło nas kilka osób, pan to lekceważył. Przyszło nas kilkunastu, również to dla pana nic nie znaczyło. Zorganizowaliśmy pikietę, a pan podobno się wyśmiewał, że to sami przechodnie. Dziś składamy na pana ręce petycję. Petycję, którą podpisały dokładnie 673 osoby. Czy ma pan tyle odwagi, żeby ich również nazwać marginesem? Czy znajdzie pan sobie siłę, żeby ich przeprosić? Nie da się zbudować silnej gminy na ignorancji, arogancji i zamknięciu. Nie da się odbudować zaufania, jeżeli raz za razem pokazuje ludziom, że ich głos nie ma w ogóle znaczenia. Dlatego dziś mówimy jasno. Głos przeciw wotum zaufania nie jest głosem przeciw Lipowej. To będzie głos w obronie Lipowej. W obronie ludzi, którzy chcą być traktowani poważnie. Panie Przewodniczący, szanowni radni, już kończę. Jeżeli dziś przegłosujecie wotum zaufania dla tej władzy, wyślecie jasny sygnał. Wszystko jest w porządku. Ale my wiemy i wy też wiecie, że nie jest. Jeszcze raz proszę, przestańcie udawać, że wszystko gra. Przestańcie powtarzać, że problemem są emocje mieszkańców. Problemem nie są emocje. Problemem jest brak reakcji na emocje mieszkańców. Czy pan wójt odpowiedział wam na uchwałę intencyjną w sprawie odblokowania komentarzy na Facebooku, którą wszyscy razem zgodnie podpisaliście? Czy kolejny raz was zignorował? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Co musi się jeszcze wydarzyć, żeby ta rada się obudziła? Żeby zaczęła korzystać ze swoich kompetencji z podniesionym czołem, a nie strachem w oczach. Demokracja, drodzy państwo, nie kończy się po wyborach. Demokracja żyje wtedy, gdy obywatele mogą patrzeć władzy na ręce i nie boją się pytać. A my, panie wójcie, jak pan widzi, nie boimy się pytać.
Dzisiejsze głosowanie to nie formalność, to nie tylko liczby w sprawozdaniu, to wotum zaufania. A na zaufanie to trzeba sobie zasłużyć. Ono w naszej gminie zostało zmarnowane. I właśnie dlatego nie możemy dziś mówić o udzieleniu wotum zaufania. Nie możecie Państwo przyznać wotum zaufania komuś, kto od miesięcy udowadnia, że się z wami i z nami nie liczy. Nie można ufać komuś, kto systematycznie lekceważy społeczny mandat, nie szanuje elementarnych zasad dialogu. Nie można zaufać komuś, kto zamyka usta obywatelom, dosłownie i w przenośni, wyłączając komentarze w internecie, ograniczając dostęp do informacji, przedstawiając fałszywe narracje i podejmując decyzje za zamkniętymi drzwiami. Dziękuję Państwu bardzo.